Jest godzina 21. Teraz, ale w tej historii jest godzina 21. Przede mną ocean rzeczy do zrobienia. A we mnie taka myśl, nie, już nie. Zamykam komputer i no właśnie. Jedną z ważniejszych rzeczy, z którą mierzę się w pracy dydaktycznej, ale też w ogóle w pracy z ludźmi, jest taki moment, gdzie człowiek bardzo szybko zdaje sobie sprawę z tego, że no nie da się zrobić wszystkiego, że jest więcej rzeczy niż tych naszych możliwości. Jest też pewnego rodzaju naturalny moment, w którym coś w nas wysyła komunikat, który mówi koniec. No i koniec. I łapię się na tym, że idę za tym głosem, że nie próbuję zmuszać się do robienia rzeczy wtedy, kiedy czuję, że doszedłem do pewnej granicy. No ale to budzi we mnie refleksję dotyczącą tego, gdzie jest ta granica naprawdę. Czy można ją znaleźć jakoś obiektywnie, wyznaczyć, że tyle, nie wiem, prac można sprawdzić w ciągu dnia, albo tyle zajęć dydaktycznych przeprowadzić, albo tyle, no nie wiem, sesji przeprowadzić z klientami i tak dalej. I za każdym razem, kiedy myślę sobie o tym, okej, złapałem tą granicę, wiem, to jest na przykład i tu pada jakaś liczba, to albo w niedalekiej przyszłości, albo świeżo w pamięci jestem w stanie znaleźć sytuacje, w których zrobiłem więcej. I no zaczynam sobie myśleć o tym, no dobra, no to jeśli zrobiłem więcej, to może ja faktycznie jestem w stanie robić więcej, tylko dzisiaj jakiś mnie złapał, nie wiem, coś. Lenistwo, albo jakiegoś rodzaju nieprzygotowanie, albo nie wiem, nie byłem w stanie odpowiednio się skoncentrować i tak dalej. Zaczynam oczywiście, jak zwykle w takich sytuacjach, myśleć o sobie. O sobie, czyli o tym, co jest nie tak ze mną. To jeden z najbardziej fascynujących mechanizmów, który pojawia się tutaj na tym kanale w wielu sytuacjach. Mówię o tym, że wtedy, kiedy mierzymy się z jakimiś trudnościami, za to wyobrażone niepowodzenie winimy najbliższą osobę, czyli siebie. To pewnego rodzaju błąd poznawczy. On jakby fajnie oczywiście pokazuje, że szukamy poczucia kontroli, szukamy tego, żeby móc w jakiś określonych warunkach być powtarzalnym, liczyć na siebie, wiedzieć, ile jesteśmy w stanie zrobić i tak dalej. Natomiast to prowadzi mnie, ta refleksja połączona z tą wiedzą o tym błędzie poznawczym, prowadzi mnie do przestrzeni, która jest pomijana przez to, że ten błąd poznawczy się pojawia. To znaczy wtedy, kiedy pracujemy, myślimy o sobie i o swoich możliwościach, a wtedy, kiedy zaczynamy myśleć o miejscu, w którym jesteśmy, o źródle tych zadań, które wykonujemy w takiej kondycji, w jakiej jesteśmy, to myślę sobie o tym, że warto przyjrzeć się temu. Ja pytam się, czy te zadania, z którymi ja się mierzę, zostały mi przypisane z troski, czy zostały mi przypisane z refleksji, czy zostały mi przypisane z jakąś świadomością moich możliwości, po jakiejś rozmowie na temat tego wyobrażenia o moich możliwościach. I bardzo często dochodzę do takiego wniosku, że buduję dookoła siebie jakieś takie przekonanie, że damy radę, że to się wszystko, że zrobimy. No, trzeba rzeczy bardziej robić niż nie robić. W związku z tym biorę na siebie różne zadania i trochę uniemożliwiam ludziom, którzy przypisują mi te zadania, rozpoznanie faktycznie moich możliwości. I jak mówię o możliwościach, to broń Boże nie mam na myśli jakiegoś mojego potencjału albo cech osobowości i tak dalej, tylko pewnego konglomeratu czasu, motywacji, zdrowia, jakiejś koncentracji, energii, które przecież są utkane z wielu innych rzeczy niż tylko moje samozaparcie. Nie jestem w stanie tak bardzo się zapracować, żeby się nie rozchorować, albo tak bardzo się skoncentrować, żeby nic mnie nie rozproszyło. Wydaje mi się, że to pewnego rodzaju ideał, pewnego rodzaju jakaś taka wizja romantyczna, która wcale nie powoduje, że my jesteśmy w stanie spełnić tą wizję. To jest no, jak jednorożec. No, jesteśmy w stanie sobie to wyobrazić, ale to wcale nie znaczy, że to tak jest. Więc myślę sobie też, że wysyłanie na zewnątrz takiego komunikatu dam sobie radę ze wszystkim jest mylące dla osób, które miałyby nami zarządzać. Swoją drogą też osoby, które miałyby nam zarządzać, przypisywać zadania i tak dalej, Oczekiwałbym od nich takiej wrażliwości na to, że jeśli ktoś mówi, że zrobi wszystko, co mu się da do zrobienia, to znaczy, że tego nie zrobi. Po prostu. To w moim myśleniu można by było tak od razu założyć. Więc wydaje mi się, że pewnego rodzaju dyskusja na temat tego, co ja jestem w stanie zrobić, co ja jestem w stanie realnie osiągnąć, zanim za coś się zabierzemy, jest jednym z fundamentów tej uczciwości, tego, że ja jestem w stanie iść za moim głosem wewnętrznym, za jakąś obserwacją swoich myśli, swojego ciała i tak dalej. I po prostu wtedy, kiedy coś we mnie mówi Maciek, na dzisiaj koniec, no to ja zamykam komputer i ze spokojem udaję się do innych zadań. Albo do żadnych zadań. Natomiast myślę sobie, że w edukacji rzadko to się dzieje. Myślę sobie o na przykład takich spotkaniach na początku semestru, gdzie osoby uczące się zaczynają, nie wiem, planować, rozmawiać o tym, jakie będą priorytety, co będzie dla nas ważne w tym semestrze, w tym roku i tak dalej. Wydaje mi się, że nie ma takiej rozmowy, albo nie uczestniczyłem chyba jeszcze w takiej rozmowie, w której ktoś by mnie zapytał, słuchaj, a jak tak myślisz o semestrze, który minął, to jesteś w stanie zrobić to jeszcze raz? Jesteś w stanie zrobić więcej? Jesteś w stanie zrobić mniej? Nie spotkałem się z taką rozmową. I no, w związku z tym, że w sytuacjach edukacyjnych bardzo często osoby, które uczą, są odosobnione w refleksji i muszą ją prowadzić sami w sobie, no to myślę sobie o tym, jak sobie zadać to pytanie. Czy ja jestem w stanie w następnym semestrze zrobić tyle samo? I bardzo często dochodzę do wniosku, że tyle samo, czyli ile? Czy ja to zmierzyłem? Czy ja to w jakiś sposób zważyłem, sprawdziłem, ile tego było, jakie to było, ile to mnie kosztowało? Ja wiem, że na koniec tego wszystkiego jestem wykończony, wypruty, po prostu ledwo, ledwo jestem. Natomiast czy jestem w stanie w następnym semestrze zrobić tyle samo? Nie wiem, bo nie mierzyłem tego, ile zrobiłem. I teraz, kiedy ustrukturyzowałem sobie pewne sposoby na te rzeczy, które są dla mnie najtrudniejsze, czyli na ocenianie i na bycie w kontakcie poza zajęciami, to jestem w stanie się temu przyjrzeć. Kiedy w ciągu semestru jest to dla mnie najłatwiejsze i zwykle jest to na początku. A kiedy jest to najtrudniejsze? No i zwykle jest to na końcu, bo to się robi coraz trudniejsze, to się nawarstwia i tak dalej i wtedy na koniec powstaje to zmęczenie. Więc problem w moim myśleniu o nadchodzącym albo już rozpoczętym semestrze jest taki, co ja mogę zrobić, żeby z tego końca przenieść sobie wcześniej. Żeby działać bardziej regularnie, żeby nie być ograniczonym tym, że najcięższą robotę robię na końcu, no bo wtedy wystawia się oceny.
A na samym początku to tak naprawdę świetnie się bawimy dydaktyką i spotkaniami, i poznawaniem, i wiedzą, i dyskusją i tak dalej. Więc myślę sobie o tym, że kolejne semestry to jest kwestia robienia tyle samo, ale w innym rozłożeniu, w innym uszeregowaniu tego wszystkiego. I jak myślę sobie o tym, że chciałbym o tym opowiedzieć komuś, kto miałby mi przydzielać zadania, to widzę, jak to jest dla mnie trudne, bo muszę wymyślić język, żeby o tym mówić. Te rzeczy, które mam do zrobienia, dzielą się przecież na czas spędzony w sali, na prowadzeniu zajęć. Są zajęcia, które prowadzę po raz kolejny, więc one są dla mnie znane. Znane w tym sensie, że wiem, jaka jest dynamika, wiem, gdzie trzeba położyć akcent i tak dalej. Są zajęcia, które są nieznane, bo prowadzę je po raz pierwszy. W związku z tym one siłą rzeczy wyciągają ze mnie więcej energii, więcej zaangażowania, no bo robię je i jednocześnie bardzo bacznie uważam, jak się je robi, co na co wpływa. Robię je w miarę inaczej w różnych grupach, żeby móc się przyglądać temu, jak robię tu, jak robię tu, jakie są efekty, dlaczego te efekty są trochę inne i tak dalej. No i myślę sobie o tym, że gdzieś w tym wszystkim jest jakaś taka moja dyskusja ze mną samym na temat tego, ile jeszcze jestem w stanie włożyć energii i jakaś taka wewnętrzna zachęta, żeby wkładać więcej, żeby się bardziej napracować. Natomiast myślę sobie też o tym, że ta myśl, która jest przeciwna, jest dla mnie jakoś taka zła, tak ją sobie oceniam. Myślę o tym, jak robić mniej, jak mniej się obciążać. Brzmi, jakbym się próbował zwalniać z roboty i z obowiązku, i z regularności i tak dalej. Natomiast jak zaczynam pozbywać się tej oceny, że to źle, jak myślę o tym, jak robić mniej, to zaczynam myśleć o tym, jakie są tego korzyści. I myślę sobie, że jedną z takich korzyści, które są bardzo dyskretne, jest to, że ja będę w stanie to robić dłużej. To znaczy dłużej nie w tym semestrze, tylko więcej semestrów przepracować. Tak, to pierwsza rzecz, która przychodzi mi do głowy. Kolejna rzecz polega na tym, że gdy myślę sobie o potrzebie nagłego zareagowania na powstającą sytuację, bo na przykład coś się wysypało, bo na przykład ktoś ma jakiś problem z uczeniem się, który będzie wymagał mojej głębszej obecności. No to jeżeli ja władowałem wszystko to, co mam w działalność z dnia na dzień, no to ja nie mam więcej energii, ja jestem bezużyteczny. I widzę to na koniec zajęć, wtedy, kiedy ktoś zostaje i chce ze mną o czymś jeszcze porozmawiać. Ja czuję, jak muszę wyciągnąć energię nawet nie z jutra, tylko z pojutrze, albo w ogóle nawet z lipca, żeby móc odpowiedzieć na tą potrzebę. I w końcu myślę sobie o tym, że ta siła, to zaangażowanie włożone w każde spotkanie nie przekłada się bezpośrednio na efekt tego spotkania. Bo myślę, że znów wtedy, kiedy człowiek jest skoncentrowany na tym, żeby dać z siebie wszystko, no to jest skoncentrowany na sobie, a nie na tych, którzy się uczą. W związku z tym, no właśnie, staje się sam dla siebie wszechświatem. Nie jest w stanie z siebie wyjść, bo cały czas myśli o sobie, o swoich możliwościach i tak dalej, a nie widzi albo pomija zaangażowanie tych, którzy są z nim w pokoju i uczą się od tego kogoś albo z tym kimś. Więc myślę sobie o tym, że refleksja na temat rozłożenia sił, rozłożenia zaangażowania jest nam potrzebna na początku. Bo wtedy, kiedy dochodzimy do końca, to już de facto nic się nie da zrobić. Nie da się tych sił już porozkładać, bo one już zostały wydane, one już zostały zaangażowane w coś i tyle. Więc zachęcam do tego, żeby taką refleksję sobie postawić z myślą o trwaniu, z myślą o robieniu przez długi czas tego, co robimy. I jak sobie o tym myślę, to chciałbym mieć w sobie takie oparcie, taką pewność, że jak powiem sam sobie na dziś już koniec, to nie będę się zmuszał. No. Wyzwanie rozwoju.